Dzień dobry moi drodzy. E, witam Was w czytaniach na kwiecień. Oby były szczęśliwe, oby udało się wszystko ok. E, na początek trochę e, co u mnie. Otóż zacznę od najgorszych rzeczy. <laughs> Wyobraźcie sobie, że znowu byłam chora. E, bo w, w momencie, kiedy myślałam, że już jest wszystko ok, poszłam sobie na rower i chyba się przeziębiłam, bo wróciłam i po prostu telepało mną. Do takiego stopnia, że obawiałam się, że to jest znowu to samo, co w listopadzie, czyli wiadomy wirus. Na szczęście, zrobiłam sobie test, na szczęście okazuje się, że to nie to. Zresztą już po trzech dniach się poczułam lepiej, także jest git. E, ale naprawdę mam już tak serdecznie dosyć tego sezonu zimowego, przedwiosennego. Niech po prostu już będzie dobrze, ciepło i dużo energii dla wszystkich. Bardzo bym sobie tego życzyła. E, po drugie, <clears throat> pokażę Wam, e, czym ja się jeszcze zajmuję, bo e, przeczytałam Wasze wszystkie komentarze, za które bardzo dziękuję pod tym filmem, gdzie pisałam, co się działo w marcu. Bo bardzo się, bardzo się wzruszyłam. To był naprawdę okład na moje serce, taki, którego ja sobie często sama nie potrafię dać. Dlatego fantastycznie, że jesteście, że są inni ludzie. I to jest tak ogólnie do wszystkich. Pamiętajcie, że są inni, że są gotowi Was wspierać i kochać i naprawdę jest to skarb. No więc ja jak, jak mam mało energii, jak właśnie nie robię tych czytań tarotowych, to staram się chociaż robić inne rzeczy i trochę zaczęłam malować akwarelami, tuszem. No, to, to jest takie coś, co mi towarzyszy od jakiegoś czasu, takie pragnienie tworzenia również w tej warstwie, bo wierzę, że, że czytania tarotowe są też tworzeniem. Natomiast yy, zaczęłam sobie ten program z książki Droga Artysty Julie Cameron, czyli jak wyzwolić w sobie twórcę, twórcę, który w wielu z nas jest stłamszony i skrytykowany w dzieciństwie i, i ciężko, ciężko mu jest. I ja taką blokadę twórczą czuję od bardzo dawna i teraz właśnie pracuję nad jej usunięciem. I pracuję dość intensywnie, bo ten Ten program jest intensywny, to jest dziesięć godzin w tygodniu, trzeba na to poświęcić co najmniej. Ale czuję, że to daje efekty i dzisiaj obudziłam się z takim przekonaniem, że, na, że narysuję, namaluję sama sobie swoją talię tarota. Czyli coś, w co nie wierzyłam. Coś, co chciałam zrobić z kimś innym, ale to nie szło.
I wierzę, że teraz ja to zrobię. Wierzę, że prędzej czy później też powstanie do tego książka, chociaż tego jeszcze tak nie czuję. Czuję, że najpierw mam to narysować i namalować i też treść przyjdzie wtedy. Um, odnośnie, odnośnie tego, co też mi pisaliście w komentarzach, żeby zamknąć marzec. Dobrze, ja zamykam marzec. Możliwe, że zrobię takie czytanie zamykające na marzec. Oprócz tego uwzględnię to, co żeście napisali w czytaniach na kwiecień. Będą tam dodatkowe pytania. Myślę, że dla wszystkich, nie tylko dla znaków, które w marcu się nie doczekały, za, za co Was jeszcze raz przepraszam. Szczególnie chcę podziękować moim patronom i patronkom z Patronite'a, którzy przy mnie wytrwali, które przy mnie wytrwały. To jest szczególnie cenne wtedy, kiedy, kiedy ja upadam i nie daję rady, a Wy jesteście dalej przy mnie i mnie wspieracie. Bardzo, bardzo Wam za to dziękuję. I, i, no i, i, i tyle mogę. Tyle mogę na ten moment. Odnośnie czytań, jak zwykle, czyli bierzcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie. Sprawdźcie nie tylko swój znak słoneczny. Najlepiej sprawdzić też ascendent i planety osobiste. Ascendent szczególnie. Wydaje mi się, że on jest dość istotny. Przynajmniej tak ja czuję. Eee, te, mi bardzo mocno rezonuje ascendent. Niektórym bardzo mocno rezonuje księżyc, szczególnie kobietom. Pamiętajcie, że to są przyjacielskie wskazówki, a nie wyrocznia. Czyli życie należy do Was, jest przed Wami i to, co z nim zrobicie, nie zależy od tego, co pokazuje się w kartach. Karty mogą Wam podpowiadać, mogą uruchamiać w Was jakieś procesy, ułatwiać, pokazywać drogę. Może służyć jakimś natchnieniem. Natomiast nigdy nie traktujcie ich jako czegoś, co Was stopuje, jako wymówki, jako kłody pod nogi. Nie o to chodzi. To ma pomagać, a nie przeszkadzać. Więc jeżeli Wam przeszkadza, to tego nie bierzcie. A jeśli pomaga, to bierzcie. <laughs> Z całego serca Wam życzę, żeby to był bardzo dobry, odświeżający, uzdrawiający, uskrzydlający miesiąc. I żeby takich miesięcy było dwanaście w roku. <laughs> Widzimy się w czytaniach. Do zobaczenia. Dzień dobry, wodniki. Witam Was w czytaniu dla Was na kwiecień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Zobaczmy, jak się rysują dla Was energie na kwiecień. Na ten dzień, który się dzisiaj zaczął. <laughs> Bardzo głupawo, bo do pierwszego kwietnia. Popatrzmy, jakie są wiadomości dla wodników, co wodniki powinny wiedzieć, na co się ewentualnie przygotować, jak najlepiej poczynać sobie z tą energią, która się tutaj pokaże.
To wy, sześć mieczy, to wasza karta. Merkury w Wodniku. Mm. Bardzo, bardzo inteligentna karta. Chwila obecna, koło. Uuu. Dużo ruchu od razu się pojawia. Przeszłość, Królowa Kielichów. Przeszłość albo to, co odchodzi, to czego jest mniej. Wyzwanie na ten miesiąc. Dziesięć mieczy. No tak, to już druga dziesiątka. Jak na to wyzwanie odpowiedzieć? Siedem buław. Co jest waszą mocą? Pięć kielichów. No ciekawe. Na czym się skupić, do czego dążyć? Świat. Puh. Powiedziałabym, żebyście gdzieś wyjechali w tym miesiącu. I ostatnia karta, która jest taką albo dopełnieniem tego cyklu przeszłość, teraźniejszość, przyszłość, albo wskazówką, rozwiązaniem. Koł, rydwan. Ewidentnie potrzebujecie, potrzebujemy, wodniki, zmienić miejsce. Zmienić miejsce. Co tutaj krzyczy z tego czytania? E, rusz się. Ja to się muszę przeprowadzić w kwietniu. Także ja wiem, o czym to jest, chociaż w ogóle o tym nie myślałam, jak, jak tasowałam te karty. Natomiast dla wielu z nas to jest po prostu rusz się, skorzystaj z tego, że jest wiosna, że jest cieplej. I w takich, w takim obszarze, w jakim możesz, zmień miejsce. W ogóle też zakończ coś. To jest super ważne, żeby coś do, dociągnąć do końca, bo to tak naprawdę pozwoli na to ruszenie się. Nie wiem, czy was kręci tylna część ciała. <laughs> Tak mówię, tak na wiercenie się. Ja to już bym gdzieś pojechała. Naprawdę, bardzo bym chciała. Więc ja totalnie czuję tą kartę. To może oznaczać, że jesteście w takim nastroju do tego, żeby się przemieszczać, żeby zrobić sobie jakieś przesunięcie mentalne też. Bo to nie zawsze się dzieje w przestrzeni, chociaż tutaj dużo mówię o przestrzeni też. Więc można i tak, można i tak. To jest przesuwanie się do jakiegoś celu w sprytny sposób. To jest omijanie kłopotów, tak? Ważny jest postęp, ważne jest, żeby dopłynąć do portu przeznaczenia. Mniej ważne jest, w jaki sposób to robię, tak? To nie musi być triumfalny pochód. To może być lawirowanie między wysypkami. To, to nie ma znaczenia. Ważne jest, żeby dopłynąć do portu przeznaczenia. Więc ja bym się bardzo skupiła w tym miesiącu na dokańczaniu rzeczy, zakańczaniu rzeczy, zamykaniu cyklów, bo tutaj super wyraźnie to wyszło. Naprawdę.
Teraźniejszość koło, ta zmiana jest po prostu. Ona jest w was, ona się dzieje, ona się toczy. Ja to bardzo odczuwam. Ja zrobiłam bardzo dużo rzeczy właśnie takich zamykających przez ostatnie yy, dwa tygodnie. Yy, I to koło chce was gdzieś zabrać, mam wrażenie, tak? Tu jest w ogóle dużo energii takiej yy, karmicznej, losowej, z którą dobrze jest współdziałać, bo ona jest bardzo silna, to jest silny nurt, to jest silny prąd. Yy, Jak się będziemy upierać przy jakichś starych rozwiązaniach, przy starych układach, to, to tylko się zmoczymy w tym, a ten prąd i tak nas prędzej czy później zabierze. Więc ja bym powiedziała wodniku, wskakuj na to koło i kręć się razem z nim. Pozwól sobie na zmiany. Zwłaszcza, że to jest taki doskonały moment na zmianę i na, na, na zamknięcie starego, bo to jest wiosna, to jest, to jest coś, co zachęca do otwarcia, tak? Ale żeby zrobić miejsce na nowe, to trzeba uprzątnąć stare i o tym mówią te dziesiątki i ten świat tutaj. Jesteście gotowi na nowy etap, mówi to, to czytanie. Naprawdę. Gotowi, gotowe na nowy etap. To są zmiany zresztą, których Koło Fortuny często mówi o zmianach, których można się było spodziewać i na które można się było przygotować, więc to jest teraz, to przyszło. Jeżeli czekaliście na dogodny, dogodny moment na zamknięcie czegoś i zmienienie, to on właśnie teraz jest. Czego jest mniej? Królowej Kielichów, a więc energii dość biernej, przyglądającej się, wyczekującej, ale też takiej bardzo czułej, kochanej, yy, takiej bezwarunkowo właśnie kochającej, tak? Więc yy, czuję, że, że troszkę spada z was taka, taka, taka skóra osoby, yy, która na przykład nic nie robi albo niewiele robi, bo nie chce nikogo urazić, tak? Która jest wyrozumiała, która zawsze może być na ostatnim miejscu. Królowa Kielichów bywa taka. Też może być po prostu mniej w waszym życiu takiego przyglądania się swoim uczuciom, przyglądania się uczuciom innych. W, w ogóle może być mniej tego życia uczuciowego, mam wrażenie. Chociaż pięć kielichów jako wasza moc mówi, że to, to jest istotne, żeby przez siebie przepuszczać uczucia. Natomiast nie sądzę, żeby one dominowały w tym, w tym miesiącu. Tak wygląda, że one się trochę odsuwają na dalszy plan, bo tu jest coś do zrobienia. Tu jest coś do podsumowania. I wyzwaniem jest dziesięć mieczy, czyli wyzwaniem jest przyjąć to, że niektóre rzeczy się kończą i kończą się bezpowrotnie.
Tak jest? Tak jest. Niektórych rzeczy nie ma sensu ciągnąć. Rzeczy, działalności, przynależności, relacji, sposobów myślenia, sposobów procedowania, tego, jak wygląda nasz codzienny dzień. To może dotyczyć bardzo różnych kwestii, ale istotne jest, żeby przyjąć to, że niektóre rzeczy trzeba zakończyć, niektóre rzeczy trzeba zabić, z niektórych rzeczy trzeba zrezygnować. To jest wasze wyzwanie na ten miesiąc. To mogą być bolesne końce, rozstania, ale mogą też przynosić ulgę. Ja uważam, że dziesięć mieczy bardzo często jest wyzwalającą kartą. Tak? Coś nieudanego po prostu w końcu możemy spławić w kiblu. I to jest cudowne, że to już nam nie zalega, że to już nie jest śmieciem w naszym domu, w naszym życiu. Jak na to wyzwanie odpowiedzieć? Odwagą. Odważnie, kochani. E, to jest... Nigdy nie pamiętam, czy Jowisz, czy Mars w Lwie, ale to jest karta odwagi, pokonywania problemów, konkurencji, mówienia, okej, mogę spotkać się z, z przeszkodami, dam sobie radę, nie? Ja sobie dam radę. To jest też wiara w siebie bardzo mocna, tak? Że yy, stoję tu, gdzie stoję i nikt mnie stąd nie strąci. Ja nie jestem takim łatwym celem, jak wam się wydaje, tak? Mam też, wiecie, siódemki zawsze są o wartościach, więc warto też przypomnieć sobie, mam swój punkt odniesienia i to jestem ja i moje serce. I świat może mi mówić różne rzeczy naokoło, a to można, a to nie można, a to wypada, a to nie wypada, ale ja wiem, gdzie jest mój punkt odniesienia, ja wiem, do czego się odnoszę i to jestem ja, moje serce, moje sumienie, mój rozum, tak? Moje wartości, to, w co wierzę, to, co jest dla mnie ważne, istotne. I nie ulegnę czemuś lub komuś, kto mnie namawia do zostania przy tych śmieciach, tylko dlatego, że na przykład tak wypada albo taka jest tradycja. Ja mam swoje y, odwołania wewnętrzne, tak? Moc pięć kielichów. Y, dla mnie to jest przetwarzanie emocji, tak? Przetwarzanie trudnych emocji, o które będzie, wydaje mi się, dość łatwo przy tych dziesięciu mieczach. Może się dużo przez was przewalić. Mi się bardzo podoba w tej karcie, że tu płynie ten potok, tak? Że widać, że jest śnieg, ale ten śnieg topnieje. Czyli mamy coś zmrożonego, tak? Coś, co było zastałe. To cztery kielichy, które są przed pięcioma kielichami, to jest stagnacja. To są uwięzione uczucia. I tu się to zaczyna topić. I to jest trudny proces, tak jak przedwiośnie jest trudne, czego ja właściwie co roku doświadczam. Dla mnie jest bardzo trudne przedwiośnie, ale te lody puszczają.
I ta woda spływa, tak? I zaczyna być ruch, zaczyna być przepływ znowu. Więc pozwólcie sobie opłakać to, co się nie udało, opłakać to, co nie wyszło, opłakać to, co się rozlało, jest już bezpowrotnie stracone, po to, żeby potem móc się odwrócić do tego, co jest, do tego, co jest rzeczywiste i do tego, co działa i procentuje w moim życiu. Do czego dążyć? Świat. Piękna karta. Znowu może oznaczać podróż, może oznaczać y, zakończenie cyklu, o czym mówiłam, tak? To mogą być wszyscy, wszelkiego rodzaju y, końce projektów, tak? Y, najróżniejszych w waszym życiu. W ogóle doprowadzenie czegoś do końca, ale świat to jest też sukces. Więc w takim bardzo szerokim rozumieniu dążcie do sukcesu w tym miesiącu. Dążcie do tego, żeby, żeby świat wam wsadził na głowę wieniec laurowy. Za coś was wynagrodził, powiedział: super się spisałaś, super się spisałaś, brawo. Jesteś gotowy na następny etap. Postarajcie się to jakoś przypieczętować, tak to czuję, dlatego mówię o tym wieńcu laurowym. E, w sumie możecie go sobie sami wsadzić na głowę, jeżeli uznacie, że na to zasłużyliście, tak? E, jeżeli uznacie, że okej, dokończyłam coś, zrobiłem coś, co dawno nie mogło być dokończone, tak? Ale teraz mogę sobie pogratulować zmiany. Możecie sobie nawet pogratulować na przykład tego zmierzenia się z tymi brudami dziesięciu mieczy, tak? Z tymi jakimiś niefajnymi układami. Tego też można sobie pogratulować. Dajcie sobie jakąś nagrodę, tak? Zróbcie tak, żebyście mogli ją sobie dać naprawdę szczerze. Tak to czuję tutaj. No i wskazówka, czy też, czy też dopełnienie tego cyklu przeszłość, teraźniejszość, przyszłość, to jest rydwan i to jest ruszenie z kopyta i to jest powiedzenie i znak. Jesteście gotowe, jesteście gotowi, możecie ruszać, możecie podbijać świat. Coś jest już za wami, coś się przewaliło, coś odeszło, tak? Z czymś sobie poradziliście, coś sprawiliście, odprawiliście. Goodbye. Jesteście gotowi do nowej podróży. I wyjątkowo na tej karcie woźnica trzyma lejce w rękach, czyli pojedziecie, pojedziecie tam, gdzie chcecie. Często w rydwanie woźnica nie trzyma wcale tych lejców i te konie ciągną go, gdzie chcą. A wy tutaj macie lejce. Więc e, dokładnie tak. Załatwcie co trzeba, zostawcie stare rzeczy, stare śmieci, wyrzućcie to. E, otwórzcie szeroko okno, niech wpadnie świeże powietrze, nasz żywioł. <laughs> I hajda, do przodu. Brawo my. <laughs> Mam nadzieję, że sobie będziemy mogli pobić brawo na koniec miesiąca. Dobra, jeszcze dwie rzeczy. Pierwsza to jest jedna karta od aniołów yy, obfitości dla wodnika. Co wy mu chcecie powiedzieć temu wodnikowi?
Dla wodnika jest taka karta. O! Świadomy konsument. <laughs> Macie moc uzdrawiać i pomagać światu poprzez swoje decyzje, by kupować tylko produkty i usługi, które są etyczne i e, przyjazne środowisku. Jako świadomy konsument wybieracie, by inwestować w fair trade, czyli w sprawiedliwy handel, w rzeczy organiczne, w proste życie i kupujecie tylko to, czego naprawdę potrzebujecie. A ja bym nawet powiedziała, że na spodzie tej piramidy świadomego konsumenta jest nie kupuję. <laughs> Jeśli tylko można, nie kupuję. Ja tak żyję od jakiegoś czasu i nie czuję, żeby mi czegokolwiek brakowało. Oczywiście wiadomo, że czasami coś kupię, tak? Na przykład talię tarota, ale na przykład ubrań nowych praktycznie nie kupuję. E, jakichś tam zachcianek takich konsumenckich. No nie, nie, ja, nie, ja ich nie mam. Ja nie mam konsoli, nie mam telewizora. Naprawdę tak mi się dobrze bez tego żyje. <laughs> Nie mam nowego samochodu, tak. Nie potrzebuję tego wszystkiego. E, fajnie jest się zastanowić nad tym, czego ja tak naprawdę potrzebuję do mojego życia, żeby mi było dobrze. To jest niesamowicie mało rzeczy. Um, chciałam jeszcze powiedzieć, że moim zdaniem nie wystarczy być świadomym konsumentem. To jest moje tutaj dopisane. Skoro ten temat się pojawił, to chcę o tym powiedzieć, że jako poszczególni, pojedynczy konsumenci mamy bardzo małą moc, tak naprawdę. I że bez rozwiązań systemowych nasz, nasze, nasz, nasza świadoma konsumpcja niewiele zmieni. Więc zastanówcie się, jaki kawałek życia, jaki kawałek czasu możecie dać tym sprawom, które są ważne, sprawom przyszłości planety, na której żyjemy, żeby cisnąć, żeby tworzyć, współtworzyć rozwiązania systemowe. To oczywiście wiąże się z tym, jak jest kształtowane prawo, co za tym idzie z polityką, ale tak jest. O tym zadecydują politycy w dużej mierze. Jak będzie działał świat i jak będzie wyglądał w przyszłości i jaki będzie dla naszych dzieci.
I nie ma co udawać, że tego nie ma. Tak wiele ludzi mówi, ale ja się nie interesuję polityką, ale polityka interesuje się wami. Więc skoro ta karta wyszła, to kochane wodniki, też bardzo polecam waszym wspaniałym umysłom może nie przyjrzenie się tej sprawie, bo ja nie wątpię, że wy już to macie przeglądnięte <laughs> i pewnie macie już wyrobione jakieś zdanie czy opinie na ten temat, natomiast warto sobie to od czasu do czasu zaktualizować do tego, jak wygląda w tej chwili świat. Ale się rozgadałam. I jeszcze dodatkowo pojawiło się w waszych komentarzach, prosiłam, żebyście mi napisali, jak mogę wam zrekompensować to, że nie było czytania na marzec, i tam pojawiło się takie pytanie, jaką strategię obrać w momencie, kiedy nie jesteśmy pewni, jakie jest, jakie intencje ma druga strona. Tak? W sytuacji, kiedy trzeba podjąć jakąś strategię, ale nie mamy pewności co do intencji drugiej strony. Co zrobić, jaką, jaką strategię obrać? No to i o to pytamy. Jaką obrać strategię w obliczu, w sytuacji, w której nie jesteśmy pewni intencji drugiej strony. Jak Wam się trafi taka sytuacja w tym miesiącu, to możecie sobie przypomnieć. Taką strategię obrać, a takiej nie obejmować. Popatrzymy jakiej. Normalnie, słuchajcie, mam ochotę zrobić wykład o tej karcie. <laughs> Jak nie zapomnę, to to zrobię. Ale to jak skończę czytania na ten miesiąc. Okej. Okay. Wydaje się, że bardzo istotne jest w tej sytuacji, bardzo ważna jest refleksja. Bo jest jakiś błąd w tym systemie, w tym układzie, w który wchodzicie i zastanawiacie się, jaką strategię obrać. Tam coś nie działa. I jeżeli tylko się będzie kontynuować to, co się robiło do tej pory, to ten błąd będzie się powielał. Powielał, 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 powielał i będzie się nawarstwiał i będzie go coraz więcej. Więc być może dobrą strategią jest pewna krytyka.
Zauważenie błędu i jak najszybsze go naprawienie, mimo że będzie to kosztowne. Będzie to kosztowne. Będzie to coś kosztowało, bo trzy miecze to jest karta dość trudna, tak? Ale ona umożliwia naprawę. Tylko że ta naprawa jest najczęściej albo bolesna, albo w jakiś sposób nieprzyjemna, tak? Natomiast nie można zamknąć na to oczu i po prostu robić jak gdyby nigdy nic dalej, bo, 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 bo będzie z tego jeszcze większa bieda. Więc przyjmijcie taką strategię bardzo uważnej obserwacji, krytycznej, co nie oznacza krytycyzmu, tak? Czyli potępiania wszystkiego, co, z czym się spotykacie, tylko zauważcie jakiś błąd w tym, w tym układzie, w którym jesteście i jak najszybciej go naprawcie, nawet jeżeli będzie to was coś kosztowało. Taką strategię bym tutaj proponowała. Okej, drogie wodniki, życzę wam wspaniałego miesiąca. Wierzę, że taki będzie. Bądźcie szczęśliwe, zadowolone z siebie, zdrowe i dajcie sobie wieniec laurowy. <laughs> Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.